No.
Mhm.
Idę jeszcze po picie, bo wiesz, suszy mnie.
Y, ale ja już nagrywam.
Mm, no to przywit... <laughs> No to hejka wszystkim.
Czekaj, bo nie ogarniam. A więc cześć wszystkim. Y, to jest mój pierwszy odcinek na moim kanale. I ze mną jest Kesunia, przywitaj się.
Y, No hej. Ej, bo ja idę jeszcze, y, y, bo muszę gdzieś jeszcze iść, czekaj.
No dobra, y, ale ja już nagrywam. Dobra, nieważne. Y, no i jeszcze nie mam przywitania ludziska, więc y, przepraszam was y, za to, że jeszcze nie mam, ale no trudno. Y, no a więc dzisiaj chcę wam powiedzieć, co będę nagrywać, z kim i tak dalej, i tak dalej. A więc y, będę nagrywała na pewno z Kesunią. Możecie wbić na jej kanał Kesunia. Bardzo fajny, polecam. Mm, no i jeszcze ten, no i jeszcze będę może grała z Minrossi, ale nie wiem. Jak będziemy chcieć z nim grać, no to może z nim pogram. Może z Julką Kulką, ale jeszcze nie wiadomo. Na pewno często będą się pojawiać filmiki z Kesunią, więc no. A będę nagrywała M S P, B S P, no i Robloxa. Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Zostawcie łapkę w górę i na moim kanale też pewnie pojawi się
No i subika z dzwoneczkiem, pamiętajcie o tym.
odcinek, żebyście dzwoneczkowali, bo to bardzo ważne.
No. No, będzie nam bardzo miło. No i mam nadzieję, że Wam się odcineczek taki króciutki spodobał, ale dzisiaj jeszcze chyba wrzucę z dwa, może troszeczkę więcej. Też będzie z Natal-, z Kesunią, przepraszam. E, no i no, więc y, papaski.
Przecież możesz mówić Natalia.
Dobra, papaski ludziska.
Aloha Sunflower.
Aloha.